To jest pan Wielki Bu. To jest ta osoba, która, e, która mnie e, pozwała. To jest bliski, wieloletni znajomy Karola Nawrockiego.
Państwowa Komisja Wyborcza powinna podjąć uchwałę w sprawie komitetów wyborczych startujących w wyborach w październiku. Uchwała, ta uchwała nie ostała się w kontroli instancyjnej sądu i to jest wszystko.
To, co robił w kampanii.
Dzień dobry, Michał Gwardyński, Republika. Jaki jest pański stosunek do renowacji pomnika U P A na terenie Rzeczypospolitej?
Również ta tablica, która została renowana, renowowana za czasów PiSu. Więc proszę się pytać polityków PiSu o to. Pan się uśmiecha, no trzeba się dobrze przygotować.
Dożyliśmy naprawdę ciekawych czasów, czasów, gdy gangster trójmiejski, przypomnę, bliski kolega Karola Nawrockiego, Wielki Bu, pozywa byłego prokuratora krajowego do sądu za to, że informuje społeczeństwo o kontaktach kandydata PiS na prezydenta z trójmiejskim półświadkiem. Wystarczyło duże zdjęcie, by zadać słuszne pytanie o to, czy chcemy w maju głosować za Polską pisowskich gangsterów, czy może za Polską normalną. Również dzisiaj sędzia słynny Marciniak z P K W udowodnił swoją postawą i słowem, że nie musi już nawet pokazywać partyjnej legitymacji. To, że jest aktywnym, choć takim zakamuflowanym działaczem PiS, wiadomo od dawna, jednak swoim komentarzem na temat decyzji pseudosądu udowodnił, że nie jest żadnym sędzią, a partyjnym wysłannikiem do Państwowej Komisji Wyborczej. No to na koniec zajrzymy na konferencję Rafała Trzaskowskiego, który dosłownie w swoim stylu pozamiatał prawicową szczujnię. Pytali o renowację pomników bohaterów U P A, a zapomnieli, że to pisowcy dokonali renowacji tej tablicy właśnie na pomniku, którego chcieli pozbyć się z przestrzeni publicznej. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. A my nasz piątkowy poranek zaczynamy od apelu do Państwa o kliknięcie łapki w górę, serdecznej prośby o napisanie komentarza i kliknięcie kciuka do góry, on jest tu na dole, bo właśnie w ten sposób pomagacie nam Państwo docierać z naszym przekazem do nowych odbiorców, nad czym ciężko pracujemy i za co bardzo Wam dziękujemy. No to startujemy, Szanowni Państwo, od kuriozalnych scen, jakie rozegrały się podczas wywiadu na żywo w telewizji należącej do koncernu Super Express. Tam Krzysztof Kwiatkowski, przypomnę, były prokurator generalny, obecny senator, niezależny, ale jednak sympatyzujący z obozem demokratycznym, podzielił się zaskakującą informacją która chyba mówi wiele o kondycji naszej polityki, ale też o kondycji tego sporu, który toczymy wewnątrz naszego kraju na tematy polityczne, które no orbitują wokół decyzji, jaką będziemy musieli podjąć osiemnastego maja bieżącego roku, głosując w wyborach prezydenckich. Gangster, półświatek, sutener, Alfons. No to cytaty z głównych mediów, które opisują znajomości, konotacje, pewne niuanse dotyczące przeszłości z życia Karola Nawrockiego. Przypomnijmy, żadnego obywatelskiego, a zwykłego partyjnego kandydata Prawa i Sprawiedliwości. Co się okazało? Szanowni Państwo, Wielki Bu, czyli ten słynny sutener, człowiek, który według relacji mediów ogólnopolskich, tego z głównego nurtu, no trudnił się przestępczością zorganizowaną, pozywa. Pozywa nie swoich kolegów, z którym dokonywał licznych przestępstw, ale byłego prokuratora generalnego Krzysztofa Kwiatkowskiego. Za co? Za to, że uświadamia Polki i Polaków o tym, jaka jest jego przeszłość, pracując na to, by ludzie mieli prawo do informacji rzetelnej, w oparciu o którą podejmą decyzję, idąc do urn w maju. Nie, to nie żart. Pan senator nie żartował, Wielki Bu też nie, pozew trafił do sądu, no i dzisiaj sąd zajmie się tego typu paszkwilem. A co na, ten, na temat tej sprawy mówi pan senator? Proszę posłuchać.
Mamy pewną alternatywę. Czyja będzie Polska? To jest pan Wielki Bu. To jest ta osoba, która, e, która mnie e, pozwała. To jest bliski, wieloletni znajomy Karola Nawrockiego. To jest osoba, którą Karol Nawrocki zapraszał do swojego gabinetu prezesa Instytutu Pamięci Narodowej i zakładam, jak to wieloletniego znajomego, że będzie zapraszał, gdyby wygrał wybory prezydenckie.
Tak, ale to oczywiście pokłosie ośmiu lat bezprawia pisowskiego w naszym kraju, które sprawiło, że to rozzuchwalenie bandytów, którzy tylko sympatyzują z PiS po to, by móc czuć się mm, ponad prawem, czy uważać, że ich prawo nie obowiązuje, dzisiaj zbiera właśnie swoje żniwo. Zauważcie Państwo, czy ktoś w ogóle mówił w czasie, gdy jeszcze Nawrocki nie był pisowskim, a nie obywatelskim kandydatem o przeszłości chociażby kolegów obecnego wówczas szefa I P N, jakim był Nawrocki? No nikt. Dlatego, że przez minione osiem lat tego typu sprawy przez mafię pisowską były zamiatane pod dywan. Daleko by szukać, słynny raport dwustu spraw Adama Bodnara, no, który pokazuje jak w pigułce mechanizmy, które doprowadziły do tego, że w Ministerstwie Sprawiedliwości zagnieździła się pisowsko-prawacka Zorganizowana mafia, grupa przestępcza mająca na celu popełnianie przestępstw przeciwko także własnemu państwu, chociażby przez to, że mm, dokonywano bezprecedensowego nadzoru nad pilotowaniem, bo to był już pilotaż partyjnych spraw po to, by ukręcać je tylko wtedy, gdy były niewygodne dla partii. Przykład Wielkiego Bu jest tego najlepszym wzorem, bo pokazuje, do jakiego poziomu rozbestwienia doszło w kręgach kryminalnych związanych z pisowcami, które dzisiaj aktywnie próbują wspierać pisowskiego kandydata, chociażby tego typu pozwami, po to by się o tym pisało, mówiło i komentowało. A niestety grono polskich prostytutek jest naprawdę duże i łasę na tego typu badziewie, po to by je przepisać i później generować zysk poprzez clickbait zbierany z tego typu paszkwili publikowanych w gadzinówkach. Co Państwo sądzicie o postępowaniu, rozzuchwaleniu słynnego Wielkiego Bu i o tym kuriozalnym pozwie? Koniecznie w komentarzu napiszcie, co o tym myślicie. Temat numer dwa dzisiaj to Marciniak. To osoba, która faktycznie, gdyby przyjrzeć się jego ostatnim wypowiedziom, o działaniach nie mówię, bo są one oczywiście godzą w żywotny interes państwa, które być może straci pieniądze na poczet złodziei z PiS, wypłacając im subwencje w wyniku jego mm, po prostu no, obstrukcji, ale też rozwalania pracy tej komisji od wewnątrz. To człowiek, który ma się za sędziego. Formalnie jest sędzią Państwowej Komisji Wyborczej, a nieformalnie jest po prostu partyjnym działaczem bez partyjnej legitymacji. Kolejny raz wyszedł i stwierdził, że no w sumie w sierpniu tą kasę im odebraliśmy, ale nielegalnie działająca, nielegalna izba Sądu Najwyższego, nie będąca sądem, zakwestionowała tą decyzję. No i zdaniem Marciniaka złodziejom z PiS należy wypłacić więcej pieniędzy z subwencji. Nie wiem, za to, że lepiej, dobrze czy skutecznie kradli, czy może kradli zgodnie z prawem, jak mówił słynny Fogiel. Zobaczcie Państwo, no i napiszcie w komentarzu panu Marciniakowi, kim tak naprawdę jest według Was ludzi, z których pieniędzy ta subwencja, oby nie, ale być może trafi na konta pisowskiej mafii.
Państwowa Komisja Wyborcza powinna podjąć uchwałę w sprawie komitetów wyborczych startujących w wyborach w październiku dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do piętnastego lipca. Z uwagi na to, że zostaliśmy zasypani olbrzymią ilością pism od różnych organów administracji e, państwowej, ostatecznie podjęliśmy uchwałę trzydziestego sierpnia. Ta, sier- ta uchwała, ta uchwała nie ostała się W kontroli instancyjnej sądu.
Może dlatego, że po prostu PiS robił to, co robił w kampanii.
I to jest wszystko.
Oczywiście Marciniak dlatego jest między innymi zwykłym funkcjonariuszem PiSu, ponieważ powiela jak przekaz dnia politycy tej partii kłamstwa, bzdety, brednie, wypociny na temat tego, że rzekomo nielegalnie działająca Izba Sądu Najwyższego może wydawać wyroki. No nie może, bo nie zasiadają tam sędziowie, bo są to przebierańcy, o czym bardzo często i głośno, słusznie mówi między innymi Stowarzyszenie Niezależnych Sędziów Justitia. No oczywiście pisowcy potrzebują tego przykładu dla motłochu, by w jakiś sposób no, argumentować zabieganie czy starania się o wypłatę tych pieniędzy właśnie. Zachęcam Państwa do wspólnej dyskusji na temat decyzji, obwieszczenia właściwie partyjnej broszury w formie konferencji prasowej podanej przez Marciniaka. Na wszystkie komentarze z przyjemnością Państwu również odpowiem, przynajmniej klikając lajka i to słynne serduszko. Temat numer trzy dzisiaj to, drodzy Państwo, Rafał Trzaskowski po prostu pokazał, jak gasi się, jak zamiata się zwykłą prawicową szczujnię. Szczujnia to oczywiście telewizja mm, słynna za Rublika, antena, która jest poświęcona napuszczaniu Polaków jednych na drugich, pewnej polaryzacji, no ale tego Państwu wyjaśniać nie muszę, ale z chęcią wyjaśnię przykład, o którym wspomniał naczelny propagandysta tej stacji, a więc słynny niejaki Gwardyński, który domagał się od prezydenta drugi raz Rafała Trzaskowskiego odpowiedzi, wręcz jakiejś, nie wiem, deklaracji na temat tego, jaki los czeka pomnik U P A, bohaterów U P A, on to ujął w cudzysłów, i słynnej tablicy, która jest integralną częścią tej budowli właśnie. Miała być renowacja, no nie będzie, bo była wcześniej. Była w czasie rządów PiSu, którzy dokonali tej renowacji po to, no bo jak rozumiem, widzieli w tym jakiś cel. Jednak gdy można już dzisiaj oskarżyć o, nie wiem, banderyzm, uopizm, prawda, czy, czy można wykorzystać historię do partykularnych politycznych celów, pisowcy są w tym świetni, ale niestety nie mają jedną cechę, która uniemożliwia im przebrnięcie z tym przekazem dalej, a mianowicie brak fundamentalnej wiedzy lub złą pamięć, bo zapomnieli, w przeciwieństwie do Rafała Trzaskowskiego, że to oni dokonali renowacji czegoś, co aż tak bardzo przeszkadza im w przestrzeni publicznej, ich zdaniem szpecąc tę przestrzeń właśnie. Zobaczcie Państwo, jak wygląda pozamiatanie propagandysty.
Znaczy ja jestem... Nie mam statywu, więc... Dzień dobry, Michał Gwardyński, Republika. Panie wiceprzewodniczący, chciałem poprosić o konkretną odpowiedź na pytanie, jaki jest pański stosunek do renowacji pomnika U P A na terenie Rzeczypospolitej. Rano pan odpowiedział wymijająco, mówił o zbrodniarzu wojennym Putinie, natomiast proszę o konkretną deklarację, jaki jest pański stosunek w sprawie renowacji tego pomnika.
Tak, mówiłem o Putinie, dlatego że to jest najważniejsze dzisiaj, walka z Putinem i to jest chyba jasne. Natomiast sprawdziłem, dlatego że, że rzeczywiście zadał mi pan to pytanie. Ta deklaracja złożona przez prezydenta Dudę, jeżeli chodzi o renowację i również ta tablica, która została renowana, renowowana za czasów PiSu.
Więc proszę się pytać polityków PiSu o to. Pan się uśmiecha, no trzeba się dobrze przygotować. W, po, w polityce niech się lepiej przygotuje do następnego pytania. Czy macie państwo jakieś pytania?
Oczywiście ja na koniec bardzo Państwa proszę o kliknięcie subskrybuj nasz kanał, ale też zachęcam do tego, by kliknąć subskrybuj na naszym drugim nowym kanale, na naszym kanale Polskie Dziadostwo, gdzie w nieco bardziej rozrywkowy, ale również ostry sposób oceniamy bardziej konkretne postacie, postaci, które krążą na orbicie politycznej w takim kontekście no, bardziej show biznesowym, który ma sprawić, że nasz przekaz dotrze też do tych młodszych ludzi, którzy skupiają się na swoich czasami pseudoautorytetach, które nigdy nimi być nie powinny. Zachęcam też w wolnej chwili do lektury naszego portalu informacyjnego w w w kropka checkpress kropka p l. Tam informacje z kraju, ze świata i polityki na bieżąco aktualizowane codziennie od samego rana przez nasz zespół checkpress kropka p l. Zachęcam też do polajkowania nas na Facebooku. No i oczywiście nie zapomnijcie o kliknięciu subskrybuj. Zapraszam tu i na nasz nowy kanał Polskie Dziadostwo. Adam Bysiek. Kłaniam się nisko, nie żegnam się, bo przed nami jeszcze dziś drugie spotkanie, jak zwykle, niezmiennie, dwa razy dziennie, punktualnie o szesnastej trzydzieści. Dobrego i spokojnego popołudnia. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.